Tytułem mojej informacji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu burmistrzowi. Proszę państwa, punkt czwarty dzisiejszej sesji to podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Wojnicz na 2011 rok. I bardzo proszę pani skarbnik o komentarz do projektu.
Ja jeszcze zanim zacznę referować uchwałę, chciałam tutaj jedną informację sprostować. Otóż nauczyciele wszystkie dodatki dostali, zostały wypłacone. Także nie zalegamy, jeśli chodzi o wynagrodzenie.
Teraz na dostaną w tygodniu?
Dostaną.
Bo wczoraj właśnie rozmawialiśmy z nauczycieli więc nie wiedziałam.
Dostaną.
Dziękuję bardzo.
Dostaną. Uchwała w sprawie zmian w budżecie wprowadza następujące zmiany. Zmniejszamy plan dochodów o kwotę 13 140,83 grosze i zmniejszamy plan wydatków dokładnie o tą samą kwotę, czyli 13 140,83 grosze. Na te zmiany składają się następujące pozycje. I tak, zwiększenia dochodów, dział 010 rolnictwo i łowiectwo. Zwiększamy dochody ze sprzedaży działek w kwocie 135 127. To jest tylko techniczne przesunięcie z działu 700, czyli de facto zmiany tutaj nie ma zwiększenia, jedynie przesunięcie. Zmniejszamy w dziale 700, zwiększamy w dziale 010 w związku z tym, że działki są sprzedane w celów rolniczych. To nie jest pod zabudowę mieszkań, a nie pod budownictwo mieszkaniowe. Kolejny dział w zwiększeniu dochodów to jest dział 710 działalność usługowa. Zwiększenie dochodu z tytułu opłat cmentarnych 1110 zł. Dział następny 756 dochody od osób prawnych, fizycznych lub innych jednostek nieposiadających osobowości prawnej oraz wydatki związane z ich poborem. I tu zwiększamy następujące źródła dochodów. Podatek od środków transportowych od osób fizycznych 3599, podatek leśny 2047 zł, podatek od czynności cywilnoprawnych 48 zł od osób prawnych i 1816 od osób fizycznych. Dochody z tytułu podatku od spadków i darowizn 1169, dochody z tytułu opłaty parkowej 266 zł, dochody z odsetek od nieterminowych wpłat podatków 188 osoby fizyczne, 1233 osoby prawne, udziały w podatku dochodowym od osób prawnych 5350 i zwrot kosztów poniesionych na wysyłanie upomnień 60 zł.
Dochody w kolejnym dziale 801 zwiększamy za wynajem hali gimnastycznej 137 zł, z tytułu opłat za wynajem miejsca pod szafę na napoje to jest 180 zł i zwiększenie dochodów z tytułu opłat za korzystanie z autobusu 3574. Kolejny dział 852 pomoc społeczna. Zwiększamy dochód z tytułu nienależnie pobranych świadczeń rodzinnych 1330 zł. I zmniejszenia dochodów. Dział 010 rolnictwo i łowiectwo. Zmniejszenie dochodu z tytułu promesy na remont rowu pod Rakiem 19 540. Dostaliśmy promesę na 100 tysięcy, zadanie zostało zrealizowane w wysokości mniejszej, dlatego też dokonujemy zmniejszenia w wysokości 19 540. Następny dział 600 transport i łączność, zmniejszenie dochodu z tytułu promesy, tu z kolei remont mostu w Więckowicach 10 501,83. To jest niewykorzystana kwota. Dział 700 gospodarka mieszkaniowa i to jest odzwierciedlenie zwiększenia dochodów właśnie w dziale 010, przesunięcie dochodów ze sprzedaży działek 135 127 zł. Następny dział 758 różne rozliczenia. Zmniejszenie dochodu z tytułu odsetek od środków lokowanych na rachunkach bankowych w wysokości 900 zł. Nie lokujemy środków, ponieważ cały czas praktycznie byliśmy w kredycie krótkoterminowym, dlatego też dochodów z tego tytułu nie mamy, jesteśmy zmuszeni zmniejszyć dochody. Dział 900 gospodarka komunalna i ochrona środowiska, zmniejszenie dochodu z tytułu opłat za korzystanie ze środowiska o kwotę 5000 zł. Zwiększenia wydatków i dział 757 obsługa długu publicznego. Zwiększenie wydatku o kwotę 20 tysięcy. Jest to spowodowane rozliczeniem końcowym pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, która została umorzona. Pismo, taka decyzja o umorzeniu jest z datą wczorajszą, ale przed umorzeniem tej pożyczki byliśmy zmuszeni zapłacić odsetki, które są naliczone do roku 2015 właśnie w takiej wysokości. Dlatego też musieliśmy zwiększyć wydatki na ten cel, ponieważ no jest to dla nas korzyścią ze względu na to, że 204 592 zł schodzi nam z kwoty zadłużenia, czyli zadłużenie na koniec roku jest pomniejszone o tą kwotę. Dział 801 oświata i wychowanie, zwiększenie wydatków na rzeczówkę, na oświatę o kwotę 109 080 zł.
I zwiększamy wydatki w wysokości 77 990 zł na adaptację budynku na przedszkole w Olszynach. Wykonawca po prostu musi zafakturować taką kwotę ze względu na obowiązujące też pewne przepisy. W związku z tym zwiększamy w tym roku ten wydatek, który wstępnie był zaplanowany na rok 2012. Dział 854, edukacyjna opieka wychowawcza, wydatek w kwocie 889 zł na uzupełnienie odpisu na Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych. Zmniejszenie wydatków, dział 09 i tu odzwierciedlenie zmniejszenia dochodów. Zmniejszenie wydatków dotyczy remontu rowu pod Rakiem, kwota 19 540, dział 600. Zmniejszenie wydatku o kwotę 77 990 otrzymanego jako refundacja kosztów budowy chodnika przy ulicy Rolniczej i przesunięcie tej kwoty na adaptację budynku na przedszkole w Olszynach. Kolejna pozycja, zmniejszenie wydatków związanych z utrzymaniem dróg o kwotę 49 118. No tutaj oszczędności z tego tytułu, że zimuje. Przeznaczamy to na szkołę. Zmniejszenie wydatków na remont mostu w Więckowicach, to jest, dotyczy tej promesy, o której wcześniej wspominałam przy zmniejszeniu dochodów, kwota 10 501,83 i zmniejszenie wydatków na Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych 404 zł. Dział 750 Administracja publiczna. Zmniejszenie wydatków na wynagrodzenia i pochodne w wysokości 15 tysięcy i zmniejszenie wydatków rzeczowych o kwotę 2502. Dział 756 dochody od osób prawnych, fizycznych i od innych jednostek nieposiadających osobowości prawnej. Zmniejszamy wydatek w wysokości 1500 zł przeznaczony wstępnie na opłaty związane z poborem podatku. Dział 900 Gospodarka komunalna i ochrona środowiska. Zmniejszenie wydatków na oświetlenie w kwocie 24 982 zł w związku z wprowadzonymi oszczędnościami. Dział 921 Kultura i ochrona dziedzictwa narodowego. Zmniejszenie dotacji dla GOK-u kwota 9931 i zmniejszenie dotacji dla Biblioteki w Wojniczu 5332 zł. I dział 926 Kultura fizyczna. Zmniejszenie wydatków na utrzymanie boisk w kwocie 4300. Tak się kształtują te zmiany. W związku z wprowadzonymi zmianami musimy zmienić również tabele, które odzwierciedlały pewne pozycje w budżecie. I zmieniamy tabelę przychody i rozchody budżetu gminy Wojnicz. Zmieniamy tabelę dochody z tytułu opłat realizowanych zgodnie z ustawą Prawo ochrony środowiska.
Zmieniamy zestawienie planowanych kwot dotacji udzielanych z budżetu gminy Wojnicz w roku 2011 i zmieniamy plan dochodów i wydatków na zadania realizowane na podstawie porozumień lub umów z innymi jednostkami samorządu terytorialnego. Jeżeli są jakieś pytania, bardzo proszę.
Te 4300 to zmniejszenie wydatków na utrzymanie wojsk.
Po prostu
To skąd
wstrzymaliśmy wszystkie wydatki.
to znaczy to, co było zablokowane, tak?
Tak.
A to na to.
I przesunęliśmy je oczywiście na oświatę.
Pani skarbnik, a 6479 zł dodatkowo dowożenie uczniów do szkoły, to co to jest za kwota?
Już.
Zwiększenie wydatków.
Zwiększenie.
Wydatków. Dowożenie uczniów do szkół.
Już ja wiem.
Tabela numer 2.
No, uzupełniamy braki. To jest, tu mamy tak, na wydatki związane z realizacją statutowych zadań, czyli to będzie najprawdopodobniej paliwo do autobusu.
Ale do którego autobusu? Do tego, co był przetarg, czy do naszego czerwonego autobusu?
Do naszego.
Proszę?
Do naszego.
Proszę Państwa, czy ktoś jeszcze z Państwa ma pytania?
Czy tu można się zapytać, jaka kwota zostaje na płatności zaległych na rok 2012?
Na dzień dzisiejszy nie jestem w stanie panu powiedzieć, dlatego też nie mogliśmy uchwalić budżetu na rok 2012 jeszcze w tym roku, ponieważ kwota wszystkich zobowiązań, w tym wymagalnych, będzie musiała być odzwierciedlona już w wieloletniej prognozie finansowej na rok przyszły.
Jest,
Dlatego też mieliśmy wytyczne Regionalnej Izby, żeby się wstrzymać z uchwalaniem budżetu, bo byłoby bardzo duże ryzyko uchylenia tej uchwały. W związku z tym, że będziemy mieli najprawdopodobniej też jakieś zobowiązania wymagalne też, które wejdą do długu.
no bo ta kwota, która zostaje zaległa, to obciąży budżet, czyli ona musi być po prostu gdzieś wyeksponowana.
To obciąży budżet roku 2012. No ona będzie w budżecie, to będzie widać.
To taką kwotę po prostu musimy z dochodów wydzielić na zaległe te płatności.
To będzie widać w budżecie już, który będziemy uchwalać najprawdopodobniej 25 listopada.
Dziękuję, pan radny Jękarz.
Jest tutaj kwota, zmniejszenie dotacji do GOK-u i do bibliotek. I odnośnie czego to? Jakichś materiałów, niewykonanych wydatków.
Nie wykonali wydatków, tak.
Znaczy jest to kwota wynikająca z tego, że tak do GOK-u, jak i do bibliotek zwracaliśmy się, żeby maksymalnie oszczędzali, maksymalnie powiedzmy wydatki ograniczyli.
I w związku z ograniczamy.
To są te ich powiedzmy no, oszczędności.
To znaczy to są ich oszczędności, a nie zablokowane środki, tak jak tutaj były na sporcie czy na radach sołeckich, tak?
To znaczy formy jakiegoś blokowania wydatków dla czy to GOK-u, czy dla bibliotek nie było, tylko było na zasadzie, słuchajcie, no nie ma pieniędzy, musimy oszczędzać.
Nie było. No ale
Natomiast środki z rad sołeckich to nie zostały wydatkowane.
ale bo dlaczego pytam? No istnieje zespół u nas i instruktor po prostu zawiesił działalność na 2 miesiące, ponieważ środków w GOK-u nie ma na to, żeby po prostu im płacić. A tu słyszę, że środki są po prostu wygospodarowane i niewykorzystane. No nie wiem, jak to.
Był wniosek o blokadę wydatków, dlatego też Państwo dostali takie pismo, prawda? To było na początku listopada.
No tak, to znaczy ja nie pytam o rady sołeckie, bo wiadomo ich strategia. Pytam teraz, tak jak tutaj radny podniósł, że Gminny Ośrodek Kultury i tam biblioteki zaoszczędziły pieniądze. I dlatego się pytam, skąd się to bierze, jak instruktor po prostu zawiesił działalność, że nie ma za co płacić i utrzymywać.
No bo tak naprawdę nie mamy pieniążków.
No to znaczy były zablokowane te pieniądze z braku pieniędzy.
Ale to można to traktować, że blokowane, ale no, jak gdyby wrócimy do tematu instruktora, bo jak gdyby pan dyrektor trochę mi inną informację przekazywał, ale nie chciałbym tutaj coś, że tak powiem, w tej kwestii mieszać, bo rozmawialiśmy 2 dni temu z panem dyrektorem GOK-u, między innymi, żeby przedstawił nam program zajęć kulturalnych, które będą prowadzone w Wiejskim Domu Kultury w Grabnie i między innymi mówił o instruktorze, jak gdyby ta informacja nie za bardzo, troszkę inna była, ale
Było to zaangażowane.
Panie burmistrzu, ja się zgadzam, tylko że instruktor, który był zatrudniony, to miał po prostu podpisane do końca roku porozumienie za takie czy inne wynagrodzenie.
wrócimy do tematu.
I gdy będą zmiany w roku 2012, może być nowy instruktor, może być na innych warunkach.
To znaczy, panie radny, ja nie myślę, wszystkie wynagrodzenia żeśmy płacili, w związku z czym, jeżeli ta osoba, bo nie wiem, pan czy pani, kto to jest, wykonywałby te swoje obowiązki, to podejrzewam, że to nie jest kwota, która by nas już zupełnie pogrążyła, bo to jest kwota za parę miesięcy rzędu 1000, powiedzmy, złotych, no strzelam w tej chwili.
To jest pan Ciernik. No taka prawda.
I podejrzewam, że to byśmy wypłacili. Wrócimy do tematu, czy tam nie ma innej przyczyny, że to nie zostało wypłacone. To jest do wyjaśnienia.
Proszę Państwa, czy ktoś z Państwa ma jeszcze pytania dotyczące zmian w budżecie gminy na 2011? Nie widzę. W takim bądź razie, proszę Państwa, przeczytam projekt uchwały nr 15/94/2011 Rady Miejskiej w Wojniczu z dnia 30 grudnia 2011 roku w sprawie zmian w budżecie gminy Wojnicz na rok 2011.
Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, podstawę prawną Państwo mają przed sobą, Rada Miejska w Wojniczu uchwala, co następuje. Paragraf 1. Punkt 1. Zmniejsza się plan dochodów w budżecie gminy na rok 2011 o kwotę 13 140 zł 83 grosze, jak tabela numer 1 do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Zmniejsza się plan wydatków w budżecie gminy na rok 2011 o kwotę 13 140 zł 83 grosze, jak tabela numer 2 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Dokonuje się zmiany tabeli numer 3 przychody i rozchody budżetu gminy Wojnicz na rok 2011 do uchwały budżetowej gminy Wojnicz na rok 2011 nr 6/19/2011 Rady Miejskiej w Wojniczu z dnia 23 lutego 2011 roku w brzmieniu tabeli nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Dokonuje się zmiany tabeli nr 5 dochody z tytułu opłat realizowanych zgodnie z ustawą Prawo o ochronę środowiska oraz wydatki na finansowanie ochrony środowiska i gospodarki wodnej w 2011 roku. Do uchwały budżetowej gminy Wojnicz na rok 2011 nr 6/19/2011 Rady Miejskiej w Wojniczu z dnia 23 lutego 2011 roku w brzmieniu tabeli nr 4 do niniejszej uchwały. Paragraf czwarty. Dokonuje się zmiany załącznika nr 4 zestawienie planowanych kwot dotacji udzielanych z budżetu gminy Wojnicz na rok 2011 do uchwały budżetowej gminy Wojnicz na rok 2011 nr 6/19/2011 Rady Miejskiej w Wojniczu z dnia 23 lutego 2011 roku w brzmieniu załącznika nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf 5. Dokonuje się zmiany załącznika nr 3 plan dochodów i wydatków na zadania realizowane na podstawie porozumień lub umów z innymi jednostkami samorządu terytorialnego do uchwały budżetowej gminy Wojnicz na rok 2011 nr 6/19/2011 Rady Miejskiej w Wojniczu z dnia 23 lutego 2011 roku w brzmieniu załącznika nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf 6. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Wojnicza. Paragraf 7. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Małopolskiego. Kto z Pań i Panów jest za przyjęciem uchwały nr 15/94/2011? Dziękuję bardzo. Kto z Państwa wstrzymał się od głosowania? Trzech radnych wstrzymało się od głosowania. Kto z Państwa jest przeciwny? Nie widzę. Stwierdzam, że 12 radnych było za przyjęciem projektu budżetu, trzech Państwa radnych było za, wstrzymało się od głosowania. Dziękuję bardzo. W takim razie przechodzimy do kolejnego punktu dzisiejszej sesji, to podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Wojnicz. Czy mają Państwo jakieś pytania do Pani Skarbnik odnośnie prognozy finansowej?
My mówimy teraz o uchwale numer 15, tak?
15/95 przez 2011.
Pani skarbnik, jak to się stało, że nagle my dowiadujemy się, że jest jakiś projekt chodnika w Więckowicach, że jest projekt dachu OSP Wielka Wieś, że nagle hala sportowa w Wielkiej Wsi ma zaplecze biblioteczne, czyli bibliotekę budujemy. Do tej pory myśmy o tym nawet nie wiedzieli, że tam będzie biblioteka budowana. Nagle wyskakuje, że jeśli my to przegłosujemy, to znaczy wchodzi to do planu, tak? Rozumiem. Czyli to wszystko, co do tej pory myśmy nie rozmawiali, a nagle jest to w tym projekcie, przechodzi to, czyli wchodzi to do planu, tak?
To znaczy, już panu wytłumaczę. Projekt dachu w Wielkiej Wsi oraz projekt chodnika w Więckowicach były to zadania jednoroczne. One były zaplanowane w budżecie roku 2011. Są umowy i te umowy nie zostały zrealizowane. W związku z tym ja te umowy mam, ale one przechodzą na rok, na lata następne. W związku z czym, jeżeli jest przedsięwzięcie jednoroczne, tego się nie pokazuje w wieloletniej prognozie finansowej, już z samej nazwy wynika, bo to jest wieloletnie przedsięwzięcia, tutaj są tylko pokazane. W momencie, kiedy zadanie nie zostaje zrealizowane w danym roku, umowa jest podpisana, ono staje się wieloletnie, czyli ja muszę go pokazać tutaj.
To panie burmistrzu, ja mam w takim razie pytanie, bo znowu tu jest kanalizacja, kompleksowy projekt kanalizacji sanitarnej gminy Wojnicz.
Ja komplet.
No, ta kompleksowa kiedy się wreszcie skończy?
Ja pozycja, proszę.
Czy my mamy ten projekt wreszcie zakończony, czy nie? Czy może przestańmy kompleksowo robić, tylko weźmy samą Wojnicz i zróbmy wreszcie porządek z kanalizacją w Wojniczu, bo wydajemy pieniądze na projekty, które niczemu nie służą i znowu do niczego nie dojdzie. I panie burmistrzu, następne pytanie z tym zapleczem bibliotecznym. Ja teraz jestem w Komisji Oświaty i się dowiaduję, że my bibliotekę budujemy w Wielkiej Wsi, a biblioteka jest. Jeśli my szkołę likwidujemy, to w takim razie po co, jak można było przedszkole połączyć ze szkołą, to po co znowu teraz biblioteka? Panie burmistrzu, no niech pan nam wytłumaczy, dlaczego to do tej pory pani dyrektor ukrywała to, że budujemy bibliotekę.
Szanowni Państwo, Panie Radny, możemy dzisiaj powiedzieć, chociaż to już jest nierealne, bo umowa nas obliguje z Reską, tylko koszt, który przechodzi kanalizacji, dotyczy kolektora, który łączy właśnie Gminę z Wojniczem.
Pytam, robimy czy nie robimy? Uważam, że robimy. Co? Zostawimy tak jak zostały 2 czy 3 domy za autostradą, zostawimy Biadoliny bez możliwości.
Tam jest trochę więcej domów niż dwa.
Już jest temat załatwiony, także nie ma co robić wokół tego afery. Ale między innymi były 2 domy bez zabezpieczenia dojazdu. Także drodzy Państwo, to są zadania, to są zlecenia, które Resko realizuje. Gdzieśmy uzgadniali, że w tym roku nie będziemy w stanie ich zapłacić i płacimy, przesuwamy te płatności. To jest jeden temat. Sprawa między innymi chodnika w Więckowicach i sprawa
Raz, dwa, trzy.
dachu Wielkiej OSP Wielkiej Wsi. Szanowni Państwo,
Raz.
mówiąc o chodniku, to jest projekt, czy on będzie zrealizowany, to jest jeszcze pod wielkim znakiem zapytania, na ile ten chodnik tam się zmieści w tym pasie między drogą a powiedzmy rzędem czy szpalerem tych jesionów, na ile ochrona środowiska zgodzi się na to. Jest coś takiego zapisane, jest to temat bardzo dyskusyjny, nie chciałbym przesądzać, że będzie czy nie będzie. Kolejny temat to dotyczy dachu nad remizą OSP. Jest zlecenie na opracowanie projektu. No drodzy Państwo, jest to obiekt nasz. Tam się żywcem leje do środka, w związku z czym zostało skierowane, złożone zlecenie na opracowanie dokumentacji. Zobaczymy, w ubiegłym roku były pieniądze w ramach polskich remiz na remonty, między innymi w Wojniczu żeśmy zakładali te bramy wjazdowe. Zobaczymy, jaki to będzie koszt. Jeżeli by nam się udało skorzystać z dofinansowania, a te dofinansowania są dosyć spore, tutaj może też pozyskałoby się troszkę drzewa z lasu z Wielkiej Wsi. No uważam, że potrzeba chwili jest wykonanie remontu, bo inaczej no to budynek będzie zalany. W tej chwili bodajże w lutym czy w marcu na prośbę i strażaków, i pani sołtys, pracownicy urzędu przybili łatami folię, która ma zabezpieczyć budynek przed przeciekaniem dachu, przed zalewaniem. Także no, to są tego typu powiedzmy działania, zadania, które przechodzą nam powiedzmy na przyszły rok. Co do wprowadzenia ich będziemy dyskutować i jest to w planach na razie.
Sprawa Wielkiej Wsi i że tam jest zaplecze. No drodzy Państwo, taką dokumentację zlecono lat temu, podejrzewam 3 czy 4. Ja tej dokumentacji wyznaw też nie widziałem i podejrzewam, że tutaj i jeden, i drugi pan radny, który był w poprzedniej kadencji. Między innymi ta dokumentacja obejmuje zaplecze biblioteczne tam czy przeniosek gdzieś. W tej chwili o jakichś tam zmianach raczej mowy nie ma. Możemy się zastanowić, na ile te pomieszczenia można kiedyś wykorzystać, czy na bibliotekę, czy na inny cel, ale dokumentacja jest, kosztorysy są i powiedzmy te kosztorysy, nawet te różnicowe wynikające z błędów, które zostały popełnione przy składaniu wniosków, te kosztorysy różnicowe zostały już powiedzmy skorygowane, uzupełnione i przesłane do Urzędu Marszałkowskiego. Ostatnie dokumenty poprawione pani Bernadeta Polek zawiozła w dniu bodajże wczorajszym i podejrzewam, że gdzieś na przełomie miesiąca stycznia, lutego będziemy podpisywali najprawdopodobniej umowę na dofinansowanie tego zadania.
Dziękuję. Czy do prognozy finansowej ma ktoś z Państwa jeszcze pytania? Nie widzę. W takim bądź razie przystąpię do czytania projektu uchwały nr 15/95/2011 Rady Miejskiej w Wojniczu z dnia 30 grudnia 2011 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Wojnicz. Na podstawie artykułu 226, artykułu 227 i artykułu 231 ustawy ust. 1 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych Rada Miejska w Wojniczu uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. Dokonuje się zmian w wieloletniej prognozie finansowej przyjętej uchwałą nr 6/20/2011 Rady Miejskiej w Wojniczu z dnia 23 lutego 2011 roku w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej. Paragraf drugi. W związku z wprowadzanymi zmianami załączniki nr 1 oraz 2 część A i B do uchwały nr 6/20/2011 Rady Miejskiej w Wojniczu z dnia 23 lutego 2011 roku w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej otrzymują brzmienie odpowiednio załączników nr 1, nr 2, część A i B do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę Państwa, przeczytać Państwu uzasadnienie. Mają Państwo je przed sobą. W takim bądź razie nie widzę, żeby Państwo chcieli czytać, bo ono jest dość obszerne i mają Państwo przed sobą pytania już myślę były wyjaśnione zostały. W takim bądź razie kto z Pań i Panów jest za przyjęciem wieloletniej prognozy finansowej?
Dziękuję bardzo. Ktoś z Państwa wstrzymał się od głosowania? Dziękuję bardzo. 4 osoby wstrzymały się od głosowania. Kto z Państwa jest przeciwny? Jedna osoba, pan radny Filipek jest przeciwny wieloletniej prognozie finansowej. Dziękuję bardzo.